Także zmiana planu. Wszyscy robią zdjęcia z tej strony, a co? Ło, kurde.
Co?
Śliczne, ale nie będę płacił za kościół 3 euro. To jest... Nie, to jest wbrew moim zasadom. Zapłacenie za kościół. 21 euro, a za piwo jeszcze nie zapłaciliśmy. Słuchajcie, właśnie grozimy Julii, że jak będzie miała dzieci, będą dwa razy bardziej marudniejsze niż ona. I witamy w nowym vlogu, nowy dzień. Zaczynamy w taki sposób. Jesteśmy w dalszym ciągu w San Sebastian. Idziemy teraz Starym Miastem. O, coś to Julię złapało. Dobra. Idziemy na drugą stronę. Dzisiaj wdrapujemy się. O, my już widzimy. No, niestety mała istota zaniemogła.
Boi się
A my idziemy tam na górę.
A nie, nie
Patrzcie na architekturę San Sebastian. Muszę przyznać, że ładne miasto.
Tam stare miasto jeszcze będą.
No i słuchajcie, zjedliśmy lody. A teraz wchodzimy w Stare Miasto.
Mam nowy plan.
Mama ma nowy plan, no.
Myślę, że sobie akwarium odpuścimy, bo w Holandii mamy pełno.
Aha.
Więc rekin dla nas też nie jest jakimś zaskoczeniem.
Aha.
Na górę też nie wejdziemy.
Nie damy rady.
Nie damy rady. Nie tym razem przynajmniej.
No.
Więc przejdziemy sobie Starym Miastem.
Aha.
Wycieczkę zrobimy. I tu są te bary, tapas i w ogóle.
Aha.
I pójdziemy na...
Okej. Także zmiana planu.
No, taki plan jest. Myślę, że najlepszy.
Idziemy sobie Starym Miastem. Już daj rączkę. Już się tu nie zgubiła. Idziemy sobie Starym Miastem, a później idziemy na plażę. Ale Stare Miasto robi duże wrażenie. Aha.
Powiem wam, że cena lodów za 5 gałek, za 5 gałek, nie? Ja miałem podwójną, ty podwójną, Julia miała... A, no to 5 gałek lodów. Zapłaciliśmy 9,50. Takie ceny, ale gałki są takie spore, nie? Bardzo dużo. A teraz delektujcie się widokiem Starego Miasta San Sebastian. Naprawdę bardzo ładne miasto. Wszyscy robią zdjęcia z tej strony, a co? O kurde. O kurde. Rób zdjęcie. Rób zdjęcie. To, co wyrosło tutaj w tej uliczce. Juluś, daj rączkę tacie. Puść mamę. Mama zrobi zdjęcie. Powiem wam to, co wyrosło tutaj, tak nagle. Rewelacja. Wchodzimy do środka? Julia też chce. Idziemy do środka. Wow. Dobra, idziemy do tej katedry. Ale tłumy ludzi są. Ale to wyrosło w mieście. Masa. Idziemy zobaczyć Jula do środka. Daj rączkę, tacie. Daj rączkę, żebyś się nie zgubiła. Trzymaj mocno tatę. I ludzie wszyscy robią zdjęcie w drugą stronę, ale nie wiem co. O, to jest widok. Popatrzcie. Tam też, o, jakie tłumy. Juluś, daj tacie rączkę. Żebyśmy się razem ten. I zobaczmy, czy katedra będzie płatna.
Santa Maria.
Santa Maria. Okej.
3 euro.
Co tam jest?
No mais c'est bon là.
Nie wiem, jest to. Tylko zobaczę, zajrzę. Zobaczmy, wejdźmy.
Nie? Śliczne, ale nie będę płacił za kościół 3 euro. To jest... Nie, to jest wbrew moim zasadom. Płacenie za kościół. Kościół powinien być bezpłatny. Idziemy teraz tam, na taras widokowy. No już idziemy na plażę, a musimy przejść tutaj. No zaraz będziemy szli. Chodź tędy, pójdziemy schodami. A patrzcie, co tu się dzieje. Wow. No. A jakiś szczurek, nie? Fajny szczurek. I powiem wam, że dzisiejszy dzień jest fajny. Mimo to, że są tłumy, ale jest fajny. San Sebastian, Stare Miasto, dużo ładniejsze niż Nowe Miasto. Co prawda tłumy są tutaj większe niż w Nowym Mieście. Zaraz musimy znaleźć jakąś restaurację, gdzie coś zjemy. O. I zaraz pójdziemy na plażę się plażować. Teraz, no zaraz, no musimy dojść. Musimy dojść tam, wiesz? Zapachy, wow. Ale ładnie pachnie, nie? Ładnie pachnie. Sushi. Sushi, sushi. I tak, zobaczcie, pooglądajcie sobie widoki, a my lecimy dalej. Tiki, tiki. I tak de facto koniec Starego Miasta.
Słuchajcie, chcę, żebyście poczuli atmosferę tego miejsca. Myśmy zjedli właśnie tapas, ale słyszycie, jak tutaj jest głośno. I praktycznie nikt nie mówi po angielsku. Masakra. W takim miejscu dramat. Na piwo czekaliśmy prawie 10 minut. A kolejka rośnie. Zaraz wam pokażę, jak kolejka rośnie. Tam jest kolejka. Tu się zamawia. I rachunek. I rachunek za parę bułeczek 21 euro. Za 4 bułki? Nie.
Cześć.
Za 6 bułeczek. 21 euro, a za piwo jeszcze nie zapłaciliśmy. Zaraz się dowiemy. Ale muszę przyznać, że ma to dobry smak.
To nie rzucaj tutaj, no to zjadłaś piwo.
Także tak to wygląda relacja z baru Tapas. Ale jedzonko pyszne. Słuchajcie, właśnie grozimy Julii, że jak będzie miała dzieci, będą dwa razy bardziej marudniejsze niż ona. No. I będą wołać tylko na plażę, rodzice nie mogą zwiedzać na plażę i koniec. A teraz zobaczcie, jesteśmy z drugiej strony tej góry. Jak ona się nazywa? Ugór, Ugór, coś takiego. Nie wchodzimy na nią, bo nie damy rady. Popatrzcie, tak wygląda ta druga strona. O! A tam jest morze. I my na nie idziemy. Właśnie. O, z tej strony wygląda to trochę inaczej. O. Julia ma zabawę. A ja idę zobaczyć. O, tak. No to już nie jest tak płytko, ale woda jest pięknego koloru. Nie wiem, czy kamera oddaje ten kolor. Tak wygląda to wszystko.
A my idziemy dalej. Chodź, Julia, bo plaża czeka. Nie zdążymy na plażę. A tam są te góry, które mnie zawsze fascynują. Tam, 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 tam są te góry. Fajnie to zawsze taki robi klimat normalnie. Na plaży dupa się smaży, Julia śpiewa. <laughs> Okej, to lecimy dalej. Julia, nie śmiej. Się zwariowała. No i słuchajcie, poplażowaliśmy, a teraz idziemy jeszcze na zakupy spożywcze i wracamy autobusem na kemping. Także fajnie było na plaży. Ale trzeba wracać. Jutro ruszamy w dalszą drogę. Jutro ruszamy do Segowii, jedziemy pod Madryt, ale jeszcze póki co do 12 zostajemy na kempingu. Także odwiedzimy basen, odwiedzimy rzeczy kempingowe i tak dalej. Zostańcie z nami.